I witamy Was w kolejnym filmie na naszym kanale prosto ze słonecznych Lofotów. Jak pamiętacie, spaliśmy na parkingu w miejscowości A. Nocka była naprawdę wyśmienita, pospaliśmy, odpoczęliśmy. A teraz idziemy właśnie tutaj zwiedzać samą miejscowość A, także zapraszamy Was na tego vloga. Myślę, że pokażemy Wam tutaj ciekawe miejsca i ciekawe widoki, których też jesteśmy sami ciekawi. Także chodźcie z nami, bo myślę, że będzie warto. Przyszliśmy teraz do lokalnej tutaj piekarni. Zobaczcie, jak wyrabiają tutaj cynamonki. Maszyna do mieszania ciasta. Tutaj różne przyrządy. A tutaj jest sam sklepik. Zobaczcie. Tam są piece, w których są pieczone cynamony. Także zaraz pewnie spróbujemy jakąś cynamonkę. Będziemy Wam relacjonować, czy one są takie pyszne, jak tutaj właśnie wszyscy mówią.
Dream up a world of pirates. Climb the highest tree, fall down. Mama, I'm fine, don't worry. Go back out you.
Cynamonki zakupione. Zobaczcie, jak to apetycznie wygląda i pięknie.
Pachnie.
Żona, wyjmuj, zobaczymy, czy tak też super smakują. Zobaczcie, taka cynamona.
Mięciutkie, pyszne.
No myślę, że to robią tutaj właśnie lokalnie, tak tam było pokazane, jak Wam pokazaliśmy właśnie przed chwilą. W takiej piekarni. Więc myślę, że muszą być pyszne. Zobaczcie, ile tu jest mew i ile mają gniazd. Cały dach w mewach i gniazdach. I cały czas, jak słyszycie, siedzą i krzyczą. A my właśnie tutaj teraz mała przerwa na spróbowanie cynamonek. Z takimi widoczkami sobie tutaj siedzimy i próbujemy. I zaraz będziemy ruszać dalej. Sobie spacerujemy tutaj po miejscowości. Zobaczcie, jakie panowie tutaj ryby wyłowili. Przyjechał taki mały kuterek i przywiózł takie trzy pojemniki. W sumie to cztery, bo jeden już panowie zabrali. Ale zobaczcie, jakie wielkie. Jakie potężne mają oczy. Ta jest chyba największa.
Także Miłosz, jest szansa, że coś łowimy. Tylko jaką wędkę trzeba mieć potężną, żeby takie coś wyciągnąć. I dużo siły. A tam panowie właśnie popłynęli. Wędki mają i zobaczcie. I pojechali pewnie łowić kolejne rybki. Spacerując tutaj po miejscowości A, między tymi domkami możemy wam pokazać, jak te domy tutaj są zbudowane. Zobaczcie, stoją na takich drewnianych palach. Takie nóżki mają zrobione. I co jeszcze tutaj możecie zauważyć? Zobaczcie, jak obniżył się poziom wody. Wcześniej było, jak widzicie, do tego poziomu, tak do połowy. Świadczyć mogą o tym właśnie te zielone glony. I to samo widać na tych tutaj kamieniach. Także poziom wody tutaj naprawdę się obniżył. Tamte schody też widzicie, praktycznie do tego pierwszego podejściku były kiedyś zalane, bo widać na nich dużą wilgoć. No a teraz wszystko się obniżyło, chyba że jest jakiś odpływ i potem poziom wróci do takiego normalnego tutaj stanu. Ale naprawdę te konstrukcje tutaj na takich drewnianych tych nóżkach wytrzymują te wszystkie tutaj przypływy, odpływy, no i te wiatry norweskie, więc naprawdę konstrukcje mają imponujące. Tu zobaczcie, ile pan przywiózł krabów. Całą taką skrzynię i teraz je tam ciacha. I zobaczcie, jakie one są potężne. Ile skorupiaków. Coś niesamowitego. O, jednemu się udało. Drugi. Nie spełniły wymogów. Spacerujemy teraz tutaj przy tych domkach rybackich i zobaczcie, każdy domek ma taką rybę przy drzwiach i imię albo nazwisko tutaj właśnie rybaka. Ten ma numer 8, a wcześniej były właśnie jeszcze wyższe numery, więc tych tutaj rybaków musi być naprawdę dużo. Zresztą widzieliście przed chwilą, ile tam było takich małych łódeczek i tu panowie właśnie rybacy wypływają na morze na połowy. I właśnie każdy z tych domków ma taki numerek, rybkę przy drzwiach z nazwiskiem bądź imieniem.
Chyba imię to jest. Albo jakaś ksywka ich może, nie?
Ksywa?
Bo tam był jakiś Johnson, no to imię bardziej, nie?
Johnson. A my teraz próbujemy dostać się w okolice tamtych domków, bo tam stoją kampery i ciekawi nas, jak oni tam wjechali. Czy tam jest jakiś parking, czy po prostu stoją na jakiegoś dzikusa. Ale tam stać na dzikusa, to powiem wam, że tak już dość odważnie. No ale zaraz to sprawdzimy i wam będziemy pokazywać. Doszliśmy teraz tu na sam koniec, potem jest już otwarte morze i zobaczcie, jakie stąd przepiękne widoki można podziwiać. Jest naprawdę coś niesamowitego.
Że takie coś mogą ludzie wybudować i takie coś może stworzyć natura. Naprawdę jesteśmy pod wrażeniem, jak to tutaj jest pięknie.
Sail home, sweet home, where the ships must go to get all cleaned up and put away.
A tu właśnie stoją kamperki, o których Wam mówiłem wcześniej. No ale jak widzicie, jest to parking zarezerwowany. Można zrobić rezerwację i tutaj sobie legalnie zaparkować. Więc też fajna miejscóweczka na kamperka z takim widoczkiem. Wychodzicie z kampera i jesteście przy samutkim morzu, więc miejscówka naprawdę bardzo fajna. Przyjechaliśmy teraz na taki parking, zobaczcie. Auto mamy zostawione tak przy drodze na samym tutaj zakręcie, a przyjechaliśmy na taki parking, ponieważ będziemy wchodzić na szczyt Reinebringen. Będziemy mieli do wejścia jakieś 2000 schodów, także powolutku idziemy w stronę właśnie tego szczytu. Mamy tutaj z parkingu jakieś 6 minut do początku wejścia na szczyt. Także powolutku zmierzamy i zaraz będziemy Wam wszystko pokazywać. Kolejny raz zobaczcie, jakie tutaj piękne widoki mamy po drodze. Te domki naprawdę robią ogromne wrażenie. Te kolory na tle tych gór. Tam jeszcze przebija się słoneczko, doświetla te szczyty. No przepięknie jest. A my dalej idziemy tutaj w stronę wejścia na szczyt. Jesteśmy coraz bliżej, także myślę, że zaraz zaczniemy naszą górską tutaj wędrówkę po tych schodach. Zobaczymy, może piszę dokładna ilość tych schodów tam przy wejściu, ponieważ w internecie są różne dane. Jedni piszą 1980, inni piszą prawie 2000, inni piszą ponad 2000. Także mamy nadzieję, że jakoś tam będzie to opisane z takich bardziej tutaj prawdziwych źródeł. A no ale zaraz to będziemy wszystko patrzeć. Może się okazać, że nie ma takiej informacji. No i będziemy musieli się posiłkować informacjami z internetu, które są właśnie rozbieżne. Jesteśmy przy wejściu na szczyt Reinebringen. Zobaczcie, tu mamy prawdziwą informację, ile jest tych stopni. 1978 stopni. O łoś! No i tu macie podane czas. Mniej więcej ile potrzeba na to, żeby tam wejść. Czytaliśmy różne opinie, że nawet w godzinę wchodzą, więc mam nadzieję, że to będzie taki czas. No i zaczynamy wędrówkę. Tu jest mapka. Stąd startujemy i wchodzimy sobie tam do góry. Mamy godzinę 17:20. I tak wyglądają słynne schody na Reinebringen.
Zaraz się przekonamy, czy one są do samego szczytu, czy do pewnego momentu. No ale skoro informacja podana jest, że ich jest tam prawie 2000, to myślę, że do samego szczytu jest ich aż tyle. No i zaraz, może nie tak zaraz, ale sprawdzimy, ile nam czasu zajmie wejście na ten szczyt. Jak na razie idzie się fajnie, przyjemnie, nie jest jakoś stromo i ciężko. Co jakiś czas są takie wypłaszczenia, jak tutaj widzicie. Można sobie przystanąć, odpocząć, a tam idzie żonka z Miłoszem. Jak widzicie, z takimi widoczkami sobie tutaj wędrujemy. No i przed nami jeszcze dość duży kawałek tam na górę, na górę, na górę. A tu dalej łoś z nami idzie. Łoś, super, ktoś nas tutaj śledzi całą drogę. Także jak na razie lekko, miło i przyjemnie. Nie?
No.
No, także kroczymy dalej. Wchodzimy 15 minut i zobaczcie, 400 schodów za nami. Także taka 1/5. Więc myślę, że tak półtorej godzinki trzeba będzie poświęcić na wejście. Z półtorej na zejście. No i jeszcze chwila na zwiedzanie, więc myślę, że tak 3,5 godziny potrzeba czasu. Także trochę sporo. No ale jakoś damy radę powolutku, dojdziemy. Noc nas raczej nie zastanie, więc jest dobrze.
Zobaczcie, jakie tutaj są strome schody. Jakie widoki mamy już, jak jest wysoko. Weszłam troszkę wyżej. Marcin został z dzieciakami, żeby zobaczyć, bo wydaje nam się, że będą strome schody. I proszę Państwa, doszłam za połowę. Nie idę dalej. Nogi już mi się trzęsą. Zobaczcie, jak jest wysoko. Nie idziemy dalej. Schodzę do Marcina. Niby fajnie się idzie. Schody nie są aż takie bardzo strome teraz, ale jest wysoko.
Call it a day.
I wracamy powolutku do naszego auta na parking. Szkoda, że nie udało nam się tutaj zdobyć tego szczytu. Troszeczkę pokonała mnie wysokość i zmęczenie, nie będę tego ukrywał. No ale Milena coś tam weszła wyżej, pokazała Wam jakieś tam ujęcia. Ja jeszcze tego nie widziałem, więc będziemy zaraz to wszystko oglądać i patrzeć, co tam z góry było fajnego widać. Wrzucę Wam też parę przebitek teraz z drona, które udało mi się tutaj nagrać. No i będziemy pakować się do auta i wracamy do naszej przyczepki zjeść jakąś obiadokolację. No i będziemy planować kolejne tutaj nasze przygody i wojaże po Lofotach, także zostańcie z nami. No i myślę, że coś jeszcze dogramy do tego vloga. Ktoś mnie tam ciągnie za ramię. Jest to jakiś tam łoś. O, łoś, nasz podróżnik nowy. Także łoś jedzie cały czas z nami. W sumie to od dzisiaj zaczął, także dopiero zaczyna naszą podróż. No i widzimy się, myślę, że jeszcze w tym vlogu za jakąś chwilę.
Fight off 1,000 monsters hiding in the sands on Mars. Hijack a flying saucer, steady on the hand, fly home, sweet home, where the saucers go to get all cleaned up and put away. Call it a day.
Wracając już do przyczepy, podjechaliśmy jeszcze do miejscowości Sakrisoya i zobaczcie, jakie tutaj są piękne widoki. Pomarańczowe domki. Słoneczko jest trochę zbyt ostre i nie ukazuje ich piękna, no ale powiem wam, że ten pomarańczowy kolor tu naprawdę robi mega robotę. Z tej strony pomarańczowe domki i przechodzimy na drugą stronę i zobaczcie, co tam jest. Potężna góra, a obok domki czerwone, które naprawdę też wyglądają wyśmienicie. Powiem wam, że każda miejscowość tutaj na Lofotach ma coś w sobie i chyba każdą miejscowość wypadałoby zwiedzić osobno. Jak widzicie, jesteśmy już w naszej przyczepce. Ten dzień kończymy takim pysznym obiadem. Żonka tutaj zrobiła nam na koniec dnia spaghetti.
Albo kolacją, bo jest chyba 21.
No jest godzina, zobaczcie, 21:20 nawet.
Ale jest tak jasno, że czujemy się, jakby była 17.
No właśnie, ciężko się tutaj odnaleźć z tym czasem, bo powiem wam, że jak tak tutaj teraz siedzę po całym dniu, to czuję się, jakby była gdzieś tak 18. Człowiek się trochę tutaj zregenerował w przyczepie. No i teoretycznie jakby tak jeszcze człowiek się trochę przespał z godzinkę, dwie, to mógłby zwiedzać dalej. No my tutaj sobie jemy obiadek. Pokażę wam jeszcze, zobaczcie, jak wygląda ten parking, który taki miał być zatłoczony. Stoi parę kamperków i ogólnie to jest miejsca dużo, także najgorszy tłok był tak około godziny 14. Parking był naprawdę cały tutaj zapełniony. Każde miejsce było oblegane, a teraz jak widzicie bez problemu można sobie podjechać i stanąć. Także tyle z takich informacji. Idę jeść obiadek, a z wami widzimy się w kolejnych dniach naszych przygód tutaj na Lofotach. Także do następnego filmu. Na razie, cześć.
Back home, sweet home, where the